Przede wszystkim D S A nie wszedł w życie jedno, jednolicie, tylko D S A to całe rozporządzenie, ono nakłada też obowiązki na państwa członkowskie co do tego, jak moderować treści, treści w sieci. I tutaj przykład Polski pokazuje, bo to całe zamieszanie, które pojawiło się z Ministerstwem Cyfryzacji i tym, że będzie taka procedura blokowania treści przez prezesa Urzędu, Urzędu Komunikacji Elektronicznej, pokazuje, że jest pewnego rodzaju chaos i jest pewnego rodzaju zamieszanie, no bo ta, stworzenie takiego podmiotu, który będzie miał uprawnienia do blokowania treści w internecie, nielegalnych treści w internecie, to wynika właśnie z tego, z tego, z tego Digital Service Act, z tego, z tego całego rozporządzenia. No i Ministerstwo Cyfryzacji na, przy-, na przykładzie Polski wprowadziło taką procedurę, którą wielu ekspertów, komentatorów życia publicznego, politycznego nazywa po prostu cenzurą mediów społecznościowych, bo arbitralnie prezes będzie mógł zablokować jakąś treść. No i y, dla wielu nikt nie ma wątpliwości, że to jest cenzura, cenzura, cenzura w internecie, a sam Digital Service Act no, wprowadza e, pod pretekstem dezinformacji, no generalnie wprowadza możliwość zablokowania każdej, każdej treści, każdej treści w internecie.
Akt o usługach cyfrowych jest wypaczany obecnie przez administrację brukselską, ponieważ miał on służyć zabezpieczaniu rzetelności obiegu informacji w internecie, a służy cenzurowaniu i decydowaniu o tym, jakie treści mają wchodzić, a jakie mają nie wchodzić. Kiedy weźmiemy pod uwagę różne platformy, każda z nich się różni i rządzi się swoimi prawami. Niemniej nie ma gorszej sytuacji niż to, kiedy jakaś osoba ma prawo decydować, co jest informacją, a co nie jest informacją, bo chyba odbiorca powinien taką decyzję podejmować. My wychodzimy z założenia, że ludzie nie są głupi i są w stanie czytać informacje, które otrzymują, tak samo jak są w stanie czytać książki bez urzędu cenzorskiego. Platformy kierują się takimi samymi zasadami jak media, jak my, dyskutując w życiu codziennym. Granicą jest obrażanie drugiego człowieka oraz mówienie nieprawdy na temat drugiego człowieka, który zawsze może się spotkać z kontrakcją za pomocą pozwu cywilnego. Ja, i tu wypowiadam się w swoim tylko imieniu, jestem zwolennikiem nieskrępowanej wolności słowa, ponieważ jest na niej zbudowana nasza cywilizacja europejska i nigdy nic złego się nie stało od tego, że obieg informacji jest wolny i każdy może zapoznawać się z takimi treściami, jakimi chce. Istnieją zagrożenia polegające na tym, że Rosja czy państwa mm, zewnętrzne wobec Unii Europejskiej albo wobec szeroko pojętego Zachodu finansują różnego rodzaju boty, różnego rodzaju konta, które mają służyć szerzeniu informacji, które sprzyjają e, polityce tamtych państw. Ale z drugiej strony jesteśmy racjonalnymi jednostkami wyposażonymi w rozumy i umysły. Jesteśmy w stanie rozróżnić, co jest manipulacją, co nie jest manipulacją. W dzisiejszych czasach sprawdzanie i weryfikacja faktów jest tak samo łatwa, a może o wiele łatwiejsza niż jeszcze jakiś czas temu.